Hej, z tej strony znowu, czyli Konsar. W dzisiejszym odcinku znowu gramy w Fortnite'a. I teraz na początku odcinka chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Zdrowia, szczęścia, pomarańczy. Tak kończcie sobie sami. Więc co, lecimy na jakiś zimowy biom, bo jest zima, bo zimowy update, więc co. No po prostu taki malutki był, ale trzeba przetestować, co tu się zmieniło. Wiem, że jest taki jakiś mrożony grappler, więc będzie trzeba go znaleźć. Podobno łatwo jest go znaleźć. Nie wiem, wydaje mi się, ale nie, wydaje mi się, wydawało mi się przez chwilę, że śniegu jest więcej. Tam jest jakaś wyspa, więc może w drugiej gierce, bo pewnie w tej zginę praktycznie od razu. Polecimy na tamtą wyspę. Zobaczymy, co tam jest, bo wiem, że tam jest jakiś święty Mikołaj, czy coś takiego, tego typu, coś tam tak właśnie jest. Co możemy sobie pójść zobaczyć. A tutaj chłop mi wylądował nie za fajnie, więc ja polecę tu chyba. O, prezenty są, no tak, też zapomniałam o tym powiedzieć. No i easy, już fioletowa brońka na spawnie. I już widać, że ta ikonka się broni zmieniła, jakby ktoś nie zauważył. To wiem, że to się na pewno zmieniło. Czy tam ktoś jest? Jest tam ktoś, okej, lecimy. Dead, okej, było to bliskie. Już się bałem, że umrę, ale na szczęście to się nie stało. Ła. No, nie wytrzymam. No ja mloła już przez niego. Wiedziałem, że się uleczy, oczywiście. Ło! Bo ja mloła, dopiero teraz to zauważyłem. Dead! Huh.
Szybko się uleczę. O, okej, to nie było zbyt miłe. A co ja mu zrobiłem? No ale on się samo to prosił, wbił na mnie. <laughs> No było to trochę, no, unloko dla niego. Dla mnie fajne, nie? Chłop mi dobił bossa, ja go zabiłem. Ale pewnie Rage Quick niezły był. Okej, dla bezpieczeństwa. Pewno osób widział odcinek Jacoba, gdzieś chłop się w tych krzakach chował, więc wolę nie ryzykować. Okej, stwierdziłem, że specjalnie dla was tutaj przylecę. Widzę, że ktoś tutaj chyba był, bo jest prezent otwarty. Mam nadzieję, że nikogo tu już nie będzie. Wiem, że to jest taki święty Mikołaj, który wam daje właśnie prezenty. I jak go zabijecie, wlatuje taka specjalna skrzynka. To taka, to masz gwarantowane fioletowe itemy. Ale chyba nie ma go już tutaj. Ktoś go albo zabił, albo nie wiem. Nie widzę go tutaj niestety. I w sumie dalej mamy strefę. Dużo osób też nie wie, ale movement z powrotem wrócił. Już jest, nie może, jest bardzo podobny do tego, co było kiedyś. Nie jest taki sam, ale jest bardzo podobny. Jest on chyba trochę wolniejszy, ale ociupineczkę naprawdę tego nie odczujecie. Nie powinniście tego odczuwać, bo jest to taka różnica jak naprawdę, no to jest dosłownie, nie wiem, pół centymetra, tak? Nam, idąc metr, to jest, nie wiem, pół milimetra powiedzmy, tak? No nie wiem, jest to bardzo mała różnica, jak widziałem jakieś testy, czy ile to jest prawdziwe, to mało bardzo różnica jest. Nikogo nie widzę. No ten celownik, co ja o! Ten celownik, co ja mam, podobno jest najlepszy, ale każdy twierdzi inaczej. I tam chłop ma grappler, ten taki śnieżny. No kurde, trudno jest z tego trafić. Jak chłop się tak ślizga, no. No kurde. O, chłop nasz też ma. O! Chłop też ma żeton. Weźmiemy sobie, myślę, grappler. Jeżeli chodzi o... Nie, to nie było przyjemny dźwięk. Myślę, że sobie weźmiemy grappler, żeby wam go pokazać. Okej, uciekam. I on po prostu, to jest zwykły grappler, nieskończony w ogóle, ale on wam daje lód, to jest jedyny jego minus. Tak to ten grappler jest spoko, tylko no nie lubię go przez ten lód, nie? No w sumie na tym on ma polegać głównie.
Miałem zeza. Słyszałem, że mam kogoś na plecach. Czemu ja się nie odwróciłem? Kurde. Okej, lecimy do nexcika, może polecimy gdzieś indziej jeszcze sobie. Pada śnieg, pada śnieg. Dzwonią dzwonki sań. Okej, jeżeli widzicie tą drugą giereczkę, to znaczy, że dotrwaliście do tego momentu odcinka, co oznacza, że musicie napisać w komentarzu jak 2023. Oznacza to pewną rzecz. Poczekajcie dokładnie do... Dzisiaj jest środa, czwartek, do piątku. W piątek coś fajnego się pojawi. Mam nadzieję, że w piątek. Postaram się, chociaż ja jest moja punktualność. Ja się nawet do szkoły spóźniam, a co dopiero z odcinkiem, który wam teraz zapowiadam. To nawet nie wiem, czy ten odcinek wleci w środę, którą teraz nagrywam to. Więc jeżeli widzicie to w czwartek, a zostało to wrzucone w czwartek, to będzie to w sobotę. Już nie, wątpię, że w sobotę coś takiego wrzucę. No nieważne. Zobaczymy. Tylko możecie się spodziewać czegoś fajnego niedługo. Po prostu tak informuję. A ja chyba podjeżdżam już chłopów. Bo na co ja będę czekać? Może chyba, że kewa sobie zdobędę. Jedno sobie wezmę, coś sobie wezmę. O, grappler! I teraz robimy tak. Gdzie są ludzie? Gdzie są typy? Jestem fanem dymów i patologii. Gdzie jesteście? Nie? Nikogo nie ma? A jak on mnie... Wytłumaczcie, jak on mnie trafił? Nie, tak bez urazy, ale jak on mnie trafił? Ja poproszę powtórkę, panie montażysto. Czyli w sumie mówię do siebie w przyszłości. Ale jak? Jak? Do siebie za parę godzin w sumie.
Ło! Kolego, nie spodziewałeś się mnie tutaj. W sumie kto by się spodziewał, nie? Gdzie jest boss? Okej, to jest jeszcze jakiś chłop jest. To ja podziękuję chwilową walkę. O, no. Ja na razie nara. Ja żegnam chwilowo. Idź sobie. Okej. Byłem w słabej sytuacji, ale już jest git. Opanowane. Zostało mniej więcej. Okej, nie do końca. Ale tak wiecie, skolapsować to. Chyba, że chłopy zeszły. Nie zabijać się tylko, proszę. Ło, dostałem jeszcze skądś indziej. Ale te kółko są teraz dziwne. Ile ich tam jest? Jeju, dawaj to. I chodź tu. No gdzie? Gdzie lecisz? Coś tutaj takiego do rotacji nie za bardzo. Jak on tego nie dostał? Nie mam pojęcia, nie proszę nie pytać.
23, fajnie. No czemu chłop się tak boi? Walcz jak mężczyzna, a nie jak pipi uciekasz. Też bym pewnie uciekał, ale to nieważne. Nigdy nie powiedziałem, że ja jestem mężczyzną. No, a fajne jest to opadanie pocisków, jednak czasami tego nienawidzę po prostu. Czasami chyba zawsze. Czy ja kiedyś powiedziałem, że ja lubię te snajperki? Chyba ta. To jednak żartowałem. Jeden dead. Okej, ja tam lecę szybko, po koronkę. Jeszcze autko mamy. Szybko pójdziemy, zrotujemy. Top 10, to ładnie, ładnie. Top 10. Koronka, pompica, jest jakiś celownik? Nie ma, dobrze. Bierzemy auto, idziemy się wyłożyć. Let's go. Do strefy. Jadymy. Pół paliwa mogę spalić, tylko. O, akurat tam chciałam spojrzeć i chciałam zobaczyć, czy jakieś kilka wyhaczę. A tu widać akurat takie unloko mnie spotkało. No nie, jeden kewa. No i już więcej AP niż 5. O! Co się dzieje? Chłop tutaj kampi w krzaczku? Chłop co kampi w krzaku. Jakbym siebie widział, ale za modu. No nie. Tego by się przydało na daleko uciszyć jakkolwiek.
Zapomniałem, że tu budować nie można, on ma granatnik. Czemu ta głupia tyrolka nie zadziałała? Czemu? To byłaby idealna gierka. Czemu głupia tyrolka nie zadziałała? I też ten Peter Griffin, którego widziałam 500 razy. <sighs> Tyrolka.